Cześć! Dzisiaj chciałbym Wam pokazać, w jaki sposób możemy założyć zespół w Akademii Młodego Przedsiębiorcy. Jest to bardzo ważna sprawa, ponieważ będziecie prowadzić praktycznie całą grę jako zespół. Tak więc zakładamy, że po obejrzeniu pierwszego tutoriala wiecie już, jak założyć konto i macie już założone konto. A więc teraz popatrzmy na przykładzie mojego konta, w jaki sposób można założyć zespół. Co jest bardzo ważne? Zespół zakłada jedna osoba i zaprasza pozostałe, czyli musimy mieć przygotowane adresy mailowe wszystkich osób, które chcemy do zespołu zaprosić. W zespole może być od 4 do 6 osób, co oznacza, że możemy zaprosić od 3 do 5, ponieważ my także się tutaj wliczamy i większej ilości nie można zaprosić. Nie można także zaprosić poniżej 3 osób, system Wam na to nie pozwoli. Tak więc przygotujcie się do tego dobrze. Upewnijcie się wcześniej też, czy wszystkie osoby są przygotowane do tego, żeby się zarejestrować i czy macie prawidłowe adresy e-mail, żeby nie trzeba było całej procedury powtarzać. W takim razie zobaczmy. Jesteśmy już zalogowani, tak? Jesteśmy na profilu swoim i przechodzimy do prawego górnego rogu i klikamy tutaj taką rozwijaną strzałkę i mamy tutaj kilka możliwości. Mój profil, na którym już jesteśmy, więc jak klikniemy, to się po prostu przeładuje. Druga opcja to jest załóż swój zespół i trzecia opcja wyloguj się. W tej chwili najbardziej interesująca dla nas jest załóż swój zespół. Tak więc klikamy i pojawia nam się formularz rejestracyjny. Zakładanie zespołu. W pierwszym polu wpisujemy nazwę zespołu. W drugim polu wybieramy szkołę. Ja zwyczajowo wezmę Zespół Szkół Transportowo-Komunikacyjnych im. Tadeusza Kościuszki z Lublina, który serdecznie pozdrawiam. W trzecim polu wpisujemy opis. Tutaj będzie możliwość edycji tego pola, tak więc w tej chwili możemy wpisać krótką informację, bo potem będziemy mogli to jeszcze edytować.
Kolejne pole to jest imię i nazwisko naszego opiekuna. Pamiętajcie, że zgodnie z regulaminem projektu nad waszym zespołem musi czuwać ktoś. Może to być rodzic, może to być nauczyciel. W każdym bądź razie każdy zespół musi mieć swojego opiekuna. I jego imię i nazwisko musi być tutaj wpisane. Dla nas to jest informacja bardzo prosta. Jeżeli mamy jakiś problem lub nie możemy się z Wami skontaktować, będziemy się starali skontaktować z opiekunem. Tak więc to pole jest obowiązkowe i prośba też, żeby wpisywać tu prawdziwe dane, ponieważ zgodnie z prawami Murphy'ego w najmniej odpowiednim momencie okaże się, że akurat te dane są potrzebne i wtedy będzie problem. Tak więc wpisujemy. Ja wpisuję dane przykładowe. I teraz ostatnie, najważniejsze pole. Wprowadź maile członków zespołu oddzielone przecinkiem, aby wysłać do nich zaproszenia. 3 obowiązkowo, jednak nie więcej niż 5. I tutaj wpisujemy przygotowane przez nas adresy mailowe. Pierwszy adres, drugi adres i trzeci adres. Po wpisaniu i sprawdzeniu wszystkich adresów mailowych klikamy Załóż zespół i wyślij zaproszenia. System weryfikuje nasz formularz. Jeżeli nie ma błędów, dostajemy informację: gratulujemy założenia zespołu. Adresy mailowe zostały do osób, które wpisaliśmy, zostały wysłane zaproszenia. Na naszym profilu kilka rzeczy się zmieniło. Teraz, w momencie, kiedy już założyliśmy zespół, pomimo tego, że jeszcze nikt do niego nie dołączył, mamy już możliwość edytowania naszego opisu. Opis nam się pojawił i taki tam krótki opis by się przydał nam. Możemy teraz ten opis sobie zedytować, klikając na ikonę ołówka. Możemy także zmienić sobie zdjęcie, które mamy tutaj na środku. W tej chwili mamy taki zielony podkład, natomiast możemy, klikając na ołówek, tutaj wybrać sobie jakiś plik, który podegramy i on nam spersonalizuje nasz profil zespołu.
Zmieniła się także zawartość w polu skład zespołu. Na razie dalej jesteśmy tylko my, ponieważ pozostałe osoby jeszcze nie zdążyły dołączyć, ale za to pojawiła się informacja o opiekunie, czyli pani Alina Malino, opiekun mojego zespołu, Wesołe Kumoszki, jest już tutaj wylistowana. Pamiętajcie, że możecie także zmienić zdjęcie dla samego zespołu. Tak więc tutaj, gdzie jest ten duży wykrzyknik ponad nazwą zespołu Wesołe Kumoszki, też będziecie mogli wgrać logo swojego zespołu. Teraz tak, jeżeli chcecie przejść na swój profil, to w prawym górnym rogu jest to małe menu i możemy kliknąć tutaj mój profil. Przechodzimy wtedy na swój profil i tutaj jakby już mamy tylko i wyłącznie informacje o sobie. Czyli wiemy już, w jaki sposób uzupełnić swój profil, wiemy, w jaki sposób założyć zespół, wiemy, w jaki sposób możemy edytować część danych zespołu. Tak więc macie już całą niezbędną wiedzę, aby skorzystać z trzeciej możliwości, z trzeciej opcji i wylogować się i czekać, aż pozostałe osoby z zespołu się zarejestrują, uzupełnią swoje dane i wtedy, kiedy będzie Was już co najmniej łącznie czwórka, będziecie gotowi do rozpoczęcia przygody z Akademią Młodego Przedsiębiorcy. Jeśli będziecie mieli jakikolwiek problem, kontaktujcie się z redakcją mailowo, telefonicznie bądź przez Facebooka. Dzięki i ja się wylogowuję. Cześć!